Cześć, dzień dobry, witam Was bardzo serdecznie. Zapraszam na film pod tytułem Co masz wiedzieć? Co masz wiedzieć na tu i teraz? I do wyboru macie trzy karty, 1, 2 i to jest 3. Wybierz sobie proszę jedną z tych kart, która Ciebie najbardziej przyciągnie. Mam do Was taką prośbę. Pod tym filmem napiszcie w komentarzu, jakie chcielibyście filmy, żeby ukazały się na moim kanale. Chodzi mi o tytuły. Jakie tytuły byście chcieli? I chciałabym też Wam powiedzieć, że ostatnio jakoś czuję takie wypalenie. Szczerze, będę z Wami szczera, jakoś mi się nie chce za bardzo nagrywać, robić tych filmów. Także nie wiem, jak to będzie, ale nie obiecuję, że filmy będą codziennie. Chciałabym bardzo, ale jakoś tak wszystko się tak naraz zbiera i wczoraj na przykład filmu nie było, więc pomyślałam, że Wam powiem, że jeżeli się film nie pojawi, to znaczy, że najzwyczajniej w świecie nie chciało mi się, będę szczera. Dobra. O czym masz wiedzieć? Na pewno już wybrane. Jedyneczka. O czym masz wiedzieć? O czym masz wiedzieć? Ty zapewne o tym wiesz, ale karty w jakiś sposób chcą Ci o tym przypomnieć. Twoje życie może się bardzo zmienić, ale ta zmiana przyjdzie dopiero wtedy, kiedy Ty coś zadziałasz w tym temacie. No i poczekajcie, świeczkę zgasła. Okej, już mamy nową świeczkę, dobra. Więc o czym masz wiedzieć? O tym masz wiedzieć, że jesteś na etapie w życiu takim, gdzie w Twoim życiu może się w każdym aspekcie zmienić, pozmieniać. Twoje życie może odmienić się o 180 stopni, ale Ty musisz temu pomóc. Tutaj ta karta jest to, co pomoże. Ty musisz dokonać tej zmiany, Ty musisz zrobić krok naprzód. Na przykład, tu jest przykład, chociaż karty, chociaż rozkład też o tym mówi, ale to jest taki przykład, gdzie jeżeli wiesz, że w jakimś miejscu jesteś i ono ci nie służy, wiesz, że potrzebujesz wyprowadzić się, zmienić miejsce, zmienić otoczenie, przeprowadzić się, to musisz pomóc temu. Musisz zrobić ten krok naprzód I wtedy te zmiany, te szczęście do Ciebie przyjdzie. Także o czym masz wiedzieć? Jesteś na etapie zmian, masz pomóc szczęściu, a wtedy przyjdzie do Ciebie obfitość. Masz wchodzić w tą energię odwagi, siły do działania, ale zaprzestać się zamartwiać, zaprzestać się krytykować, zaprzestać wchodzić w te energii braku, straty, smutku, deficytu, tak? Zwróć też uwagę na komunikację, na dialog, który prowadzisz być może samej, samemu ze sobą, ale też na konwersacje, które są prowadzone z kimś innym, z jakąś drugą osobą. Zwróć na to uwagę, żeby obopólnie się nie ranić. Zwróć też uwagę na to, żeby ktoś za bardzo nie przekroczył granicy i nie zranił Ciebie. Tutaj te karty też mówią, że idzie do Ciebie jakaś mała wygrana, dopomóż szczęściu poprzez pozytywne myśli i w najbliższym czasie czeka Cię jakiś wzrost w finansach, jakaś obfitość. O czym masz jeszcze usłyszeć? Że masz odkrywać sens swojego życia, zaprzestać żyć tą przeszłością smutną, odnajdywać w sobie ten optymizm i poddać się zmianom. Nawet jeżeli ta zmiana dotyczyłaby przeprowadzki, wyprowadzki, to zrób ten krok naprzód, bo to jest Tobie potrzebne, to jest Tobie pisane. Ale też tą zmianą może być takie wniknięcie w głąb siebie i tam przepracowanie czegoś. Pozdrawiam. Dwójeczka. O czym masz usłyszeć, dwójeczko? O tym, że to jak myślisz, to na czym się skupiasz, bardzo do swojego życia przyciągasz. Jeżeli skupiasz się na mocnym braku, na braku szczęścia, na problemach finansowych, tak mocno się na tym skupiasz, to ty to do swojego życia jeszcze bardziej przyciągasz. Ty masz wchodzić w stan obfitości. Ty masz wchodzić w stan kogoś, kto odnosi sukcesy, kogoś, kto się cieszy, kogoś, kto się raduje. Ty masz pomóc, żeby w twoim życiu działy się najpiękniejsze cuda. O czym masz usłyszeć? Że niedługo będziesz coś świętować, z jakiegoś powodu będziesz się radować, że nawet jeżeli teraz masz wrażenie, że totalnie nie masz na nic siły, wszystkie obowiązki, wszystkie nawarstwione sprawy ciebie przerastają, to karty mówią, za chwilę z jakiegoś powodu ty tą siłę nabierzesz i ty będziesz działać, ty będziesz tworzyć. Wiesz, o czym masz też wiedzieć? O tym, że masz bardzo dobrą intuicję i wsłuchuj się w jej głos, bo ona tobie dobrze podpowiada. Zwróć też uwagę na sny, jakieś tu prorocze sny, prorocze wizje. Zadbaj też o relację rodzinną, o relacje z bliskimi osobami i nie zamartwiaj się tak, bo nie pomagasz szczęściu, a wręcz przeciwnie, odpychasz od siebie to szczęście. Jeżeli jesteś osobą, która pracuje poprzez dary, talenty, to nie poddawaj się, nawet jeżeli masz chwilę zwątpienia lub prowadzisz własny biznes, własną działalność, nie poddawaj się, po każdej burzy przyjdzie, wyjdzie słoneczko. Aktywuj w sobie dary i talenty, tutaj dosłownie jest tak pokazane i zwróć uwagę na to, czego się boisz, bo tutaj lęki, obawy, strach jest bardzo mocno pokazane. Karty też pokazują, jeżeli będzie chciał powrócić jakiś mężczyzna, współpracownik, dawny przyjaciel, kolega, czy mężczyzna, z którym byłaś, moja droga pani, na przykład w relacji, to karty mówią, no zastanów się, ale ta osoba nie ma dobrych intencji, nie wraca z czystą energią. O czym masz jeszcze usłyszeć? Że możesz uzdrawiać siebie, możesz siebie uzdrowić, możesz uzdrowić innych, że to, co nieuniknione, transformacja jest przy tobie pokazana, że coś w twoim życiu się pozmienia. Przejdziesz jakiś proces transformacji z takiej energii bycia w dołku, bycia w braku, bycia w tym deficycie, nie tylko konkretnym takim, czy finansowym, czy emocjonalnym, ale w tym takim ogólnym deficycie. Jak jesteś, to wyjdziesz z tego, będziesz coś w sobie uzdrawiać. Karty też pokazują wychodzenie do ludzi, zapraszanie ludzi do siebie, spotykanie się z ludźmi jest tu pokazane jako coś, co może dodawać Ci energii. Zakończą się problemy, ja to tak czuję. Pozdrawiam. Trójeczka. A o czym Ty masz, trójeczko, wiedzieć, usłyszeć? Pokażcie karty. O czym ma trójeczka wiedzieć, usłyszeć? Zwróć uwagę na to, co jesz, na to, co spożywasz, bo karty pokazują, jeżeli brakuje Ci energii, sił, masz takie poczucie, że mgła mózgowa i tak dalej Ci towarzyszy, ciężko jest Ci pozbierać myśli i zacząć aktywnie działać, to zwróć uwagę, bo coś niewłaściwie jesz, spożywasz, być może masz jakiś problem właśnie z przyswajaniem pokarmów, być może jesz coś, co powoduje u Ciebie mocne stany zapalne. Przyjrzyj się temu. Masz o tym w szczególny sposób wiedzieć i przyjrzeć się temu.
Karty też pokazują ruch, aktywność, jest Ci bardzo mocno potrzebna i wskazana i potrzebujesz wyswobodzić się z toksycznej relacji, współpracy, zażyłości z kimś lub z toksycznego podchodzenia do życia. Może masz problem z jakimś uzależnieniem, może kompulsywne objadanie lub alkohol, czy jakiekolwiek inne używki wchodzą w grę, to zwróć na to uwagę, popracuj nad tym. Jeżeli jesteś osobą, która stara się o pracę, będziesz za chwilę mieć rozmowę o pracę. Jeżeli jesteś osobą, która stara się poprzez urząd o pracę, za chwilę otrzymasz wiadomość pozytywną w tym temacie. Karty też mówią, jeżeli chcesz jakieś dofinansowanie, chcesz jakieś pieniądze z urzędu, działaj, staraj się, bo tutaj możliwości są dla Ciebie bardzo duże. Karty też pokazują, że możesz otrzymać pracę. Coś w energii pracy może się zmienić. Fajnie tutaj, jeżeli byłaś osobą, która przez kogoś została w jakiś sposób oczerniona, jakiś zarzut był Ci postawiony, ktoś coś przeciwko Tobie zadziałał, tutaj ta energia będzie się oczyszczać, ale zwróć uwagę na swoje zdrowie, bo mam wrażenie, że czeka Ciebie jakaś taka sytuacja, która będzie powodować u Ciebie, że będziesz potrzebować sobie trochę dłużej poleżeć w łóżku niż zazwyczaj, więc zadbaj o zdrowie, jakiś tu stan zapalny w organizmie. I finansowo jest ładnie. O czym jeszcze nie wiesz? Że jakieś nowe początki w aspekcie pracy lub finansów idą do Ciebie, że masz duże wsparcie w rodzinie wśród ważnych, bliskich Ci osób, że jakaś mała transformacja Ciebie czeka. Ja tutaj tak to czuję. I mam wrażenie, że jakieś tu pochwały do Ciebie będą płynąć, ale te emocje czasami mogą być trudniejsze. Te emocje czasami mogą w Tobie powodować frustrację, jakieś stany lękowe. Popracuj nad tym, tak? Tutaj w ogóle pokazały się osoby, które potrzebują mocno popracować nad jakimiś ranami. Ranami, które od lat siedzą gdzieś w sercu, w umyśle, nad cierpieniem. Popracuj nad cierpieniem. Pozdrawiam serdecznie.